Witajcie w Strefie Kultury. Bohaterami dzisiejszego odcinka są Robert Młynarski i Mateusz Kokoszka, twórcy filmu dokumentalnego Folwark, którego nie ma. Zapraszamy.
Wiedziała pani, że tutaj była ta egzekucja?
To tak, wiedziałam, bo wiedziało się.
No, wszyscy wiedzieli, prawda?
Tak, tak.
I wtedy miała pani 15 lat.
15 lat.
To był 44 czy 45 rok?
Tak. Jak wykupowali, to pani piąta.
Tam były i dzieci też?
To też na rynku dzieci były dzieci.
Były dzieci, tak?
No.
Film pod tytułem Folwark, którego nie ma, opowiada prawdziwą historię rodziny Kurpielów, która w czasie okupacji podczas II wojny światowej w miejscowości Tarnawce koło Przemyśla, to jest jakieś 6 km od Przemyśla, przez blisko 2 lata ukrywała około 30 osób pochodzenia żydowskiego, przede wszystkim Żydów z przemyskiego getta. W 1944 roku zostali zdekonspirowani i po brutalnym śledztwie małżeństwo Kurpielów zostało zamordowane w Przemyślu.
Początki były trudne, bo nie wiedzieliśmy, jak to zacząć robić, w jaką formę ten film ubrać. Czy to zrobić z tego być może fabułę, czy może zrobić z tego sam dokument. No i gdzieś spotkaliśmy się po środku i postanowiliśmy troszkę ten dokument sfabularyzować. Natomiast jest to film, który wiernie, myślę, oddaje tą rzeczywistość tych czasów i tych ostatnich, gdzie właśnie Mateusz, tam nawet <laughs> początek filmu jest bardzo taki jasny, że podczas biegania Mateusz trafił na to miejsce. I rzeczywiście tak było, ten film tak się zaczyna. I wplatamy w to oczywiście wątki historyczne. Mamy bardzo fajny kontakt z naszym Muzeum Przemyskim, z którego wzięliśmy różne materiały archiwalne, zachowane bardzo fajne materiały z II wojny światowej. Mogliśmy je wykorzystać i zbudowaliśmy z tego taki 15-minutowy film, który opowiada tą historię właśnie, o której wspominał Mateusz. Już stwierdziliśmy, że chcemy sfabularyzować ten dokument, to wiedzieliśmy, że te sceny będą mieszane, czyli będą sceny dokumentalne, jak właśnie z panem Jackiem Szwicem, który chodzi, oprowadza nas po tym, jak on to określił bardzo trafnie, uroczysko. A później po kolei żmudna praca. Bardzo długo nam to zajęło, bo to 15 minut to się ogląda, myślę, fajnie, zgrabnie i przyjemnie, natomiast te 15 minut kosztowało no, 4 do 4 miesięcy pracy.
Właśnie pracując nad scenariuszem, Bazowaliśmy na takiej monografii wydanej przez pana Jacka Szwica, właśnie dziennikarza Życia Podkarpackiego i księdza Stanisława Bartmińskiego, którzy oni przez bardzo długi czas badali tą sprawę, docierali do świadków, docierali do takich archiwalnych dokumentów.
Właśnie.
Natomiast no, my, to było tak, że pan Jacek, ja się skontaktowałem z panem Jackiem Szwicem, pan Jacek Szwic pozytywnie na nasz pomysł odpowiedział. I tak się ta współpraca z panem Jackiem Szwicem tak się zaczęła z księdzem Bartmińskim.
Tak się zaczęło wszystko. My teraz dostaliśmy stypendium z miasta i będziemy robić 10 filmów właśnie znowu jakby promocyjnych, jeśli chodzi o nasze miasto Przemyśl.
To jest taki autorski cykl pod tytułem Przemyśl z małej, z dużej Przemyśl. I właśnie przez te 10 odcinków chcemy zapromować, zaprezentować Przemyśl pod kątem ciekawych ludzi, ich pasji, ale też miasta takiego wielokulturowego, zabytków, pięknych uliczek, kamienic. Mamy nadzieję, że to jakoś przez pryzmat właśnie tego autorskiego cyklu no bardziej zapromujemy Przemyśl.
I to już wszystko w dzisiejszym programie, a ja serdecznie zapraszam Was już tradycyjnie na nasz kanał społecznościowy na Facebooku, na YouTubie, na portal nowiny24.pl, gdzie możecie zobaczyć wcześniejsze nasze odcinki, a także film Folwark, którego nie ma. Zapraszam i do zobaczenia.